W świecie, gdzie odwaga wydaje się rzadkością, istnieją historie, które przekraczają czas i pokazują nam transformującą moc niezachwianej wiary. Historia Debory, jedynej kobiety sędziego Izraela, ukazuje nam, jak Bóg może wykorzystać nieprawdopodobnych ludzi do dokonania niezwykłych czynów, przełamując konwencje i przemieniając całe narody poprzez posłuszeństwo i zaufanie. Drodzy bracia i siostry szukający inspiracji do własnych bitew, dziś zagłębimy się w fascynującą podróż kobiety, która powstała w czasie ucisku, aby poprowadzić lud do zwycięstwa, pokazując, że boskie powołanie nie zna barier płci, statusu czy okoliczności. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału Souls Guiding Light, polubienia tego filmu i podzielenia się w komentarzach. Jestem gotowy prowadzić jak Debrę. Twój udział wzmacnia naszą społeczność i pomaga nam nieść te przesłania nadziei do większej liczby osób spragnionych słowa. W burzliwym okresie sędziów lud Izraela doświadczał bolesnych cykli wierności i buntu, odczuwając gorzkie konsekwencje porzucenia dróg Pana. Po śmierci Ehuda, jednego z poprzednich sędziów, Izraelici ponownie odwrócili się od Boga, pogrążając się w bałwochwalczych praktykach, które niszczyły ich duchową tożsamość i osłabiały ich społeczność ze Stwórcą. W wyniku tej zbiorowej niewierności Pan pozwolił królowi Jabinowi z Kanaanu podporządkować sobie Izrael, nakładając okrutny i systematyczny ucisk, który trwał przez dwadzieścia długich lat. Pod dowództwem budzącego strach generała Sysei, Kananejczycy terroryzowali wybrany lud dziewięciuset żelaznymi rydwanami, symbolami miażdżącej potęgi militarnej, wobec której Izraelici wydawali się bezsilni. Niegdyś bezpieczne ścieżki stały się niebezpieczne, handel podupadł, a Izraelici zostali zmuszeni do opuszczenia swoich miast, ukrywając się w górach i jaskiniach, aby uciec przed brutalnością swoich ciemiężców. Codzienne życie zamieniło się w nieustanną walkę o przetrwanie, podczas gdy strach i rozpacz rozprzestrzeniały się jak cienie nad ziemią obiecaną. Ten ucisk nie był jednak tylko karą, ale także wezwaniem do pokuty, bolesnym przypomnieniem, że prawdziwe bezpieczeństwo Izraela nie tkwiło w politycznych sojuszach czy sile militarnej, ale w wierności przymierzu z Bogiem. W swoim cierpieniu lud zaczął wołać do Pana, uznając swoją rozpaczliwą potrzebę boskiej interwencji. To właśnie w tym scenariuszu głębokiej narodowej udręki Bóg, w swoim nieskończonym miłosierdziu, przygotował grunt pod niezwykłe wyzwolenie przez nieprawdopodobnego przywódcę. Jak zawsze dzieje się w boskiej ekonomii, gdy noc wydaje się najciemniejsza, jest to znak, że świt się zbliża. Pan, który nigdy nie opuszcza swojego ludu, nawet gdy ten go opuszcza, już wybrał swoje narzędzie odkupienia Kobietę o niezachwianej wierze, głębokiej mądrości i wzorowej odwadze, która miała pojawić się jako latarnia nadziei pośród ciemności ucisku. Debre pojawia się na świętych kartach jako wyjątkowa i wielowymiarowa postać, rzadki klejnot w zdominowanym przez mężczyzn krajobrazie przywództwa izraelskiego. Znana jako żona Lapidota, przekroczyła kulturowe oczekiwania swojej epoki, przyjmując jednocześnie rolę żony, prorokini i sędziego Izraela, demonstrując, że boskie powołanie nie jest ograniczone ludzkimi konwencjami. Jako prorokini, Debre posiadała intymną i głęboką więź z Panem, otrzymując boskie objawienia, które kierowały nie tylko jej osobistym życiem, ale także losami narodu. Jej wyostrzona duchowa wrażliwość pozwalała jej rozeznawać wolę Boga w zagmatwanych czasach, czyniąc ją wiarygodnym kanałem niebiańskiej mądrości dla zdezorientowanego ludu. W swojej roli sędziego zasiadała pod palmą między Ramą a Betel, w górzystym kraju Efraima, gdzie Izraelici szukali jej, aby rozstrzygać spory i otrzymywać wskazówki. Ten potężny obraz kobiety wymierzającej sprawiedliwość na świeżym powietrzu, dostępnej dla wszystkich, ujawnia zarówno jej uznany autorytet, jak i niekonwencjonalne podejście do przywództwa. To, co czyni Deborę naprawdę niezwykłą, to nie tylko fakt, że jest jedyną kobietą wśród sędziów Izraela, ale naturalność, z jaką sprawowała swój autorytet. Pismo Święte nie przedstawia jej przywództwa jako czegoś kontrowersyjnego czy wyjątkowego, sugerując, że jej kompetencje, uczciwość i więź z Bogiem były tak oczywiste, że wykraczały poza kwestie płci. W przeciwieństwie do wielu przywódców, którzy szukają władzy i uznania, Debre wydaje się przyjmować swoją pozycję jako służbę, posłuszną odpowiedź na boskie wezwanie w krytycznym momencie historii swojego ludu. Jej przywództwo łączyło stanowczość i współczucie, autorytet i dostępność, wizję strategiczną i głęboką duchowość. W czasie, gdy Izrael zgubił swoją drogę, Debre reprezentowała głos narodowego sumienia, przypominając ludowi o ich tożsamości jako wybrańców Bożych i wzywając ich z powrotem do wierności przymierzu. Jej życie ilustruje, jak Bóg często wybiera nieprawdopodobnych, aby objawić swoją moc, zakłócając konwencjonalną mądrość i ujawniając, że jego kryteria wyboru wykraczają poza ludzkie ograniczenia. Prowadzona przez boskie objawienie, Debre wezwała Berakę, syna Abinoama, z Kedesz w Neftali, przekazując mu jasne i bezpośrednie przesłanie od Pana.
Czy Pan, Bóg Izraela, nie nakazał ci, idź, zbierz wojska na górze Tabor i weź ze sobą dziesięć tysięcy mężczyzn z Neftali i Zebulona? Zapytała, komunikując nie tylko strategię militarną, ale boski mandat. Obietnica, która towarzyszyła temu wezwaniu, była niezwykła. Bóg przyciągnie Siserę, budzącego strach dowódcę armii Jabina, do potoku Kiszon, wydając go w ręce Barakę. To nie była zwykła bitwa, ale bosko zaaranżowana konfrontacja, gdzie Pan zastępów miał bezpośrednio interweniować, aby wyzwolić swój lud z ucisku. Odpowiedź Barakę ujawnia zarówno wiarę, jak i wahanie. Jeśli pójdziesz ze mną, pójdę, ale jeśli nie pójdziesz ze mną, nie pójdę. Ten warunek, daleki od bycia prostą demonstracją niepewności, odzwierciedla jego uznanie duchowego autorytetu Debory i jego zrozumienie, że jej obecność reprezentowała boską aprobatę i wskazówki dla misji. Z mądrością i stanowczością Debre zgodziła się mu towarzyszyć, ale dodała znaczące proroctwo: z pewnością pójdę z tobą. Jednakże droga, którą idziesz, nie przyniesie ci chwały, gdyż Pan łajde Siserę w ręce kobiety. To oświadczenie nie było naganą, ale prorockim ogłoszeniem, jak Bóg wybierze objawić swoją suwerenność w nieoczekiwany sposób. Ta interakcja między Deborą a Barakiem pięknie ilustruje dynamikę dzielonego przywództwa pod boską suwerennością. Debre nie dążyła do monopolizowania dowództwa wojskowego, uznając rolę Barakę, podczas gdy on cenił jej duchowy autorytet, tworząc partnerstwo, które honorowało specyficzne dary każdego z nich. Epizod ten podkreśla również, jak Bóg często działa poprzez nieprawdopodobne współpracę, łącząc różne osobowości, umiejętności i funkcje, aby realizować swoje cele. Pokora, by uznać naszą potrzebę innych i gotowość do dzielenia się zarówno odpowiedzialnościami, jak i uznaniem, są niezbędnymi cnotami dla każdego powołanego do przewodzenia w Królestwie Bożym. Podążając za boskimi instrukcjami przekazanymi przez Deborę, Barak zgromadził dziesięć tysięcy wojowników z plemion Zebulona i Neftali na górze Tabor, przygotowując się do pozornie nierównej konfrontacji. Z drugiej strony, Sisera zmobilizował całą swoją imponującą siłę militarną, w tym dziewięćset budzących strach żelaznych rydwanów, które przez dwie dekady były narzędziami terroru przeciwko Izraelowi. Scena była gotowa na niezwykłą demonstrację boskiej mocy, gdzie dysproporcja sił miała tylko powiększyć chwałę niebiańskiej interwencji. Kiedy Debre wydała decydujący rozkaz: wstań, bo to jest dzień, w którym Pan wydał Siserę w twoje ręce.
Nie tylko rozpoczynała bitwę, ale proroczo ogłaszała zwycięstwo już ustalone w boskich radach. To, co nastąpiło, było niczym innym jak dramatyczną manifestacją Bożej suwerenności nad siłami natury i historii. Jak poetycko opisano w pieśni Debory, z nieba walczyły gwiazdy, ze swoich orbit walczyły przeciwko Siserze. Opatrznościowa burza przekształciła teren w bagno, neutralizując główną przewagę militarną Kananejczyków. Potężne żelazne rydwany, duma armii Sysei, stały się bezużyteczne, a nawet szkodliwe na zalanym polu bitwy. Potok Kiszon, wspomniany w oryginalnym proroctwie, wylał z powodu ulewnych deszczy, zmywając wielu wrogów Izraela i tworząc chaos w szeregach kananejskich. Pośród tego bosko zaaranżowanego zamieszania, Barak i jego ludzie zeszli gwałtownie z góry Tabor, atakując z odnowioną odwagą wroga już zdestabilizowanego przez niebiańską interwencję. Armia kananejska, niegdyś tak przerażająca, została całkowicie pokonana, a Sisera porzucił swój rydwan i uciekł pieszo, desperacko próbując uniknąć przepowiedzianego losu. To spektakularne zwycięstwo ilustruje powtarzającą się zasadę w biblijnej narracji. Kiedy lud Boży działa w posłuszeństwie Jego słowu, nawet w obliczu niemożliwych okoliczności, Pan interweniuje w zaskakujący sposób, przekształcając niedogodności w możliwości objawienia swojej mocy. Bitwa na górze Tabor pozostaje wiecznym świadectwem, że nie dzięki mocy ani dzięki sile, ale dzięki mojemu duchowi, mówi Pan zastępów, osiąga się prawdziwe zwycięstwa. Podczas gdy armia kananejska została zdziesiątkowana na polu bitwy, ich dowódca Sisera uciekał desperacko, szukając schronienia z dala od zasięgu Barakę i jego ludzi. W swojej ucieczce dotarł do namiotu Jael, żony Hebera Kenity, której rodzina utrzymywała pokojowe stosunki z królem Jabinem z Hazoru. Jael przyjęła wyczerpanego generała z pozorną gościnnością, zapraszając go do swojego namiotu uspokajającymi słowami: Wejdź, mój panie, wejdź do mnie, nie bój się. To przyjazne przyjęcie, w kontekście, gdzie namioty kobiet były uważane za nienaruszalne, dało Siserze fałszywe poczucie bezpieczeństwa w momencie skrajnej bezbronności. Odpowiadając na prośbę uciekiniera o wodę, Jael zaoferowała mu mleko i przykryła go kocem. Gesty, które pogłębiły jego zaufanie i wprowadziły go w głęboki sen po wyczerpaniu bitwą i ucieczką. Biblijny tekst uchwycił dramatyczną ironię tego momentu.
budzący strach dowódca ciemiężców Izraela, teraz całkowicie bezbronny, poddany snowi pod pozornie łagodną opieką kobiety. To właśnie w tym krytycznym momencie Jael podjęła odważną i ostateczną decyzję. Biorąc palik od namiotu i młotek, podeszła cicho do śpiącego Sysei i precyzyjnym, potężnym uderzeniem wbiła palik w jego skroń, przybijając go do ziemi. Ciemiężca, który terroryzował Izrael przez lata, spotkał swój koniec nie na polu bitwy, ale z rąk zwykłej kobiety. Kiedy Barak przybył w pościgu za Siserą, Jael wyszła mu na spotkanie z zaproszeniem pełnym znaczenia. Chodź, pokażę ci człowieka, którego szukasz. Wchodząc do namiotu i widząc swojego martwego wroga, Barak był świadkiem dokładnego wypełnienia proroctwa Debory. Chwała ostatecznego zwycięstwa nad Siserą została przyznana kobiecie. Historia Jael przypomina nam, że Bóg często używa pozornie zwykłych ludzi, bez oficjalnych stanowisk przywódczych czy specjalnego szkolenia, aby realizować swoje cele. Jej odwaga i decyzja w krytycznym momencie uczyniły ją narodową bohaterką, celebrowaną w pieśni Debory jako najbardziej błogosławiona wśród kobiet, demonstrując, że każda osoba ma unikalną rolę w rozwijaniu się boskiego planu. Po cudownym zwycięstwie nad Kananejczykami, Debre i Barak zaśpiewali niezwykłą pieśń, zachowaną w Księdze Sędziów pięć, która wyróżnia się jako jedna z najstarszych i najpiękniejszych kompozycji poetyckich w Biblii. Ten triumfalny hymn nie był tylko celebracją zwycięstwa militarnego, ale teologiczną interpretacją wydarzeń, uznającą suwerenną rękę Boga w każdym aspekcie wyzwolenia Izraela. Pieśń zaczyna się wezwaniem do chwały. Za to, że przywódcy prowadzili w Izraelu, za to, że lud dobrowolnie się ofiarował, błogosławcie Pana. To otwarcie natychmiast ustanawia ton wdzięczności i uznania, przypisując główną zasługę Bogu, jednocześnie honorując ludzki udział poprzez odważne przywództwo i dobrowolną służbę. Z żywym językiem i potężnymi obrazami, pieśń opowiada o boskiej interwencji w bitwie, opisując, jak ziemia zadrżała, a niebiosa kropiły. Tak, obłoki kropiły wodą i z nieba walczyły gwiazdy, ze swoich orbit walczyły przeciwko Siserze. Ta poezja nie jest zwykłym literackim upiększeniem, ale głębokim teologicznym stwierdzeniem o Bożej suwerenności nad stworzeniem i jego gotowości do mobilizacji sił naturalnych w obronie swojego ludu.
Kompozycja służy również jako historyczny zapis, wymieniając plemiona, które odpowiedziały na wezwanie: Efraim, Benjamin, Zebielen, Ysekar i te, które się wstrzymały, Ruben, Gilead, Dan, Aszer, ustanawiając w ten sposób pomnik, który zachowałby zarówno honor, jak i wstyd dla przyszłych pokoleń. Ta funkcja zbiorowej pamięci jest kluczowa dla tożsamości ludu przymierza. W swoim kulminacyjnym punkcie pieśń celebruje działania Jael z bujnym językiem, nazywając ją najbardziej błogosławioną wśród kobiet i graficznie opisując, jak wykonała Siserę. Ta pochwała dla nieizraelskiej kobiety za jej rolę w narodowym wyzwoleniu demonstruje, jak odkupieńcze dzieło Boga często przekracza granice etniczne i oczekiwania kulturowe. Pieśń kończy się imprekacyjną modlitwą. Tak niech zginą wszyscy twoi wrogowie, Panie. A ci, którzy Cię kochają, niech będą jak słońce, gdy wschodzi w swojej mocy. To potężne zakończenie ujmuje całą narrację w perspektywie eschatologicznej, łącząc historyczne zwycięstwo nad Kanaanem z przyszłą nadzieją na ostateczny triumf Boga nad wszystkimi siłami zła. Po decydującym zwycięstwie nad Kananejczykami, Pismo Święte odnotowuje, że ziemia miała odpoczynek przez czterdzieści lat, niezwykły okres spokoju i dobrobytu, który świadczy o głębokim i trwałym wpływie przywództwa Debory. Ten pokój nie był jedynie brakiem zewnętrznego konfliktu, ale odzwierciedlał przywrócenie boskiego porządku i wierności przymierzu. Pod duchowym wpływem Debory Izrael doświadczył nie tylko politycznego wyzwolenia, ale także odnowy religijnej. Jako prorokini i sędzia prowadziła lud z powrotem na drogi Pana, przywracając centralność boskiego prawa w życiu narodowym i wzmacniając tożsamość Izraela jako ludu przymierza. Przywództwo Debory ustanowiło potężny precedens, który zakwestionował i rozszerzył tradycyjne koncepcje dotyczące tego, kto może być używany przez Boga na pozycjach władzy. Jej historia pozostaje wymownym świadectwem, że boskie powołanie przekracza ograniczenia płci, torując drogę do bardziej inkluzywnego zrozumienia duchowych darów i służby w Królestwie Bożym. Model współpracy w przywództwie zademonstrowany przez Deborę i Barakę oferował zdrowy wzorzec dla przyszłych pokoleń, ilustrując, jak różne dary i funkcje mogą się harmonijnie uzupełniać pod boską suwerennością. To udane partnerstwo kwestionuje zarówno indywidualizm, jak i sztywne hierarchie, które często podważają skuteczność przywództwa. Być może najważniejszym dziedzictwem Debory jest żywa demonstracja tego, jak autentyczna wiara manifestuje się w praktycznej odwadze i zdecydowanym działaniu.
W czasie powszechnego strachu i konformizmu odważyła się uwierzyć w Boże obietnice i działać na podstawie tego przekonania, inspirując innych do naśladowania jej przykładu odważnego posłuszeństwa. Historia Debory ustanowiła również ważny precedens literacki i liturgiczny poprzez jej pieśń, która stała się częścią kanonu Pisma Świętego i modelem dla późniejszych wyrażeń chwały i teologii. Jej pieśń nie tylko zachowała pamięć o odkupieńczych czynach Boga, ale także dostarczyła ramy interpretacyjne do zrozumienia boskiej interwencji w ludzkiej historii. Narracja Debory uczy nas, że Bóg widzi poza pozorami i konwencjami społecznymi, wybierając swoich sług na podstawie kryteriów, które często przeczą ludzkim oczekiwaniom. W świecie obsesyjnie skupionym na zewnętrznych referencjach i statusie, przypomina nam się, że Pan nie patrzy tak, jak patrzy człowiek. Człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, ale Pan patrzy na serce. Partnerstwo między Deborą a Barakiem pięknie ilustruje zasadę współzależności w ciele Chrystusa, gdzie różne dary i powołania uzupełniają się wzajemnie, aby realizować boskie cele. Ta współpraca wzywa nas do przezwyciężenia zarówno dumnego indywidualizmu, jak i niepewnej zależności, uznając, że potrzebujemy siebie nawzajem, aby w pełni wypełnić nasze powołanie. Odwaga zademonstrowana przez Deborę, Barakę i Jael w decydujących momentach zaprasza nas do zbadania naszej własnej odpowiedzi na współczesne wyzwania. W czasach, które wymagają jasnego stanowiska i odważnego działania, wielu wierzących ulega strachowi lub konformizmowi, zapominając, że ten sam Bóg, który umocnił tych biblijnych bohaterów, nadal wzmacnia swój lud dzisiaj. Nadprzyrodzone zwycięstwo na górze Tabor przypomina nam, że najważniejsze bitwy nie są wygrywane przede wszystkim przez ludzką strategię czy siłę liczebną, ale przez boską interwencję w odpowiedzi na wiarę i posłuszeństwo. Kiedy stajemy w obliczu pozornie niemożliwych okoliczności, jesteśmy wezwani do zaufania nie naszym ograniczonym zasobom, ale Bogu, dla którego nic nie jest niemożliwe. Pieśń Debory ustanawia potężny model dla naszego uwielbienia, ucząc nas teologicznej interpretacji naszych doświadczeń i rozpoznawania Bożej ręki zarówno w zwycięstwach, jak i w zmaganiach. Ta praktyka duchowej refleksji przekształca codzienne wydarzenia w możliwości wzrostu i świadectwa, wzbogacając naszą podróż wiary. Trwały pokój, który nastąpił po przywództwie Debory, przypomina nam, że prawdziwa transformacja społeczna i polityczna jest zakorzeniona w duchowej odnowie i wierności przymierzu z Bogiem. W świecie, który szuka jedynie technicznych lub ideologicznych rozwiązań głęboko duchowych problemów, historia Debory wzywa nas z powrotem do fundamentów biblijnej sprawiedliwości i szalom. W erze naznaczonej podziałami płciowymi i gorącymi debatami na temat ról w Kościele i społeczeństwie, historia Debory oferuje zrównoważoną i wyzwalającą perspektywę. Nie przecząc biblijnym zasadom dotyczącym porządku i struktury, jej narracja demonstruje boską elastyczność i docenienie unikalnych darów, które każda osoba, niezależnie od płci, wnosi do ciała Chrystusa. Model służebnego przywództwa zilustrowany przez Deborę silnie kontrastuje ze współczesnymi wzorcami autorytetu opartymi na dominacji, celebrytyzmie czy autopromocji. W czasie influencerów i kultu osobowości jesteśmy wezwani do ponownego odkrycia przywództwa charakteryzującego się pokorą, mądrością i głęboką zależnością od Boga. Moralna odwaga zademonstrowana przez Deborę w konfrontacji z uciskiem i mobilizowaniu oporu rezonuje potężnie w naszym świecie, gdzie systemowe niesprawiedliwości i nadużycia władzy nadal przeważają. Jej historia wzywa nas do rozwijania nie tylko prywatnych przekonań, ale także publicznej odwagi do obrony prawdy i sprawiedliwości, nawet gdy wiąże się to z osobistym ryzykiem. Udane partnerstwo między Deborą a Barakiem oferuje inspirujący model współpracy między mężczyznami a kobietami w służbie i misji, demonstrując, jak wzajemny szacunek i uznanie komplementarnych darów mogą wzmocnić wpływ królestwa. Ten przykład kwestionuje zarówno wykluczający patriarchalizm, jak i feminizm, który odrzuca rozróżnienia ról. W czasach kryzysu narodowego i globalnego, historia Debory przypomina nam, że duchowa odnowa jest niezbędnym fundamentem dla trwałej transformacji społecznej. Kiedy wspólnoty wiary powracają do wierności przymierzu i posłuszeństwa Słowu Bożemu, stają się katalizatorami zmian, które wykraczają poza granice Kościoła i wpływają na szersze społeczeństwo. Narracja Debory wzywa nas również do rozpoznawania i celebrowania Bożego dzieła poprzez nieprawdopodobnych ludzi i w nieoczekiwanych okolicznościach. W świecie, który idealizuje władzę, bogactwo i status, jesteśmy zaproszeni do patrzenia oczami wiary, rozpoznając boskie dzieło w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach i poprzez najbardziej zaskakujące instrumenty. Niezwykła podróż Debory, od prorokini pod palmą do wyzwolicielki narodu, pozostaje ponadczasowym świadectwem transformującej mocy życia całkowicie oddanego boskim celom. Poprzez jej natchnione przywództwo, niezachwianą odwagę i głęboką więź z Bogiem, nie tylko wyzwoliła Izrael z zewnętrznego ucisku, ale także poprowadziła ich z powrotem do wierności przymierzu, ustanawiając dziedzictwo, które rozbrzmiewa przez wieki. W każdym aspekcie jej historii, jej niezwykłym powołaniu, jej partnerstwie z Barakiem, nadprzyrodzonym zwycięstwie na górze Tabor, wypełnieniu proroctwa przez Jael i pieśni, która celebruje boską interwencję, widzimy tego samego Boga, który nadal działa dzisiaj, wybierając nieprawdopodobnych, wzmacniając słabych i przekształcając niemożliwe sytuacje, aby objawić swoją chwałę. Dla każdego z nas, stojącego w obliczu własnych żelaznych rydwanów, czy to osobistych wyzwań, pozornie nieprzezwyciężalnych przeszkód, czy systemów opresyjnych, które wydają się niezwyciężone, historia Debory szepcze potężną prawdę. Kiedy odpowiadamy na boskie wezwanie z odważnym posłuszeństwem, Pan zastępów mobilizuje nawet gwiazdy, aby walczyły u naszego boku. Obyśmy, jak Debrę, mieli odwagę przyjąć naszą unikalną pozycję w boskim planie, ufając nie naszej własnej sile czy mądrości, ale wierności Boga, który nigdy nie opuszcza swojego ludu. Obyśmy, jak Barak, rozpoznali naszą potrzebę partnerów w podróży wiary, współpracując pokornie z tymi, których Bóg stawia na naszej drodze. I obyśmy, jak Jael, byli gotowi działać zdecydowanie w krytycznych momentach, stając się instrumentami boskiej sprawiedliwości w naszym świecie. Zapraszam Cię do skomentowania poniżej. Ufam Bożemu powołaniu dla mojego życia. Podziel się również, jak historia Debory dotknęła Twojego serca i zainspirowała Twoją podróż wiary. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału Souls Guiding Light i włączyć powiadomień, aby otrzymywać więcej przesłań, które wzmacniają Twoją duchową podróż. Niech pokój Pana będzie z Tobą, aż do naszego ponownego spotkania.